Kiedy ludzie nie są kontrolowani, dzieją się złe rzeczy, często kończące w jakiś sposób nasze życie. Dlatego kontrolowanie ludzi za pomocą perswazji jest najlepszym rozwiązaniem. Sztuka przekonywania kogoś da ci mądrość, więc zostań do końca, nie bądź słaby. Kiedy nie potrafimy kogoś przekonać zgodnie z zasadami stoicyzmu, może zaistnieć kilka sytuacji, a te doświadczenia dają okazję do refleksji i rozwoju osobistego. Stoicyzm to filozofia skupiająca się na dążeniu do mądrości, cnoty i opanowania w obliczu okoliczności, a zrozumienie, jak radzić sobie z brakiem perswazji zgodnie z tymi zasadami, może być cenne. Pierwszą reakcją może być frustracja i rozczarowanie, gdy nasze wysiłki perswazyjne zawiodą. Stoicyzm uczy nas jednak akceptować fakt, że nie zawsze możemy kontrolować wynik naszych prób perswazji. Stoicyzm zachęca nas do refleksji nad tym, co jest w naszej kontroli, a co nie. Wynik naszych prób perswazji często jest poza naszą kontrolą, ponieważ nie możemy kontrolować decyzji i woli innych ludzi. Ważną lekcją stoicyzmu jest akceptacja niepewności i umiejętność radzenia sobie z brakiem kontroli nad okolicznościami. Kiedy nie potrafimy kogoś przekonać, jest to okazja do przećwiczenia akceptacji i poszukiwania wewnętrznego spokoju. Stoicyzm pomaga nam również rozwijać odporność emocjonalną. Radzenie sobie z brakiem perswazji może być wyzwaniem, ale stanowi okazję do wzmocnienia naszej zdolności do stawiania czoła przeciwnościom ze spokojem. Kiedy nasze wysiłki perswazji nie powiodą się, ważne jest, aby skupić się na cnocie i etyce. Stoicyzm uczy nas postępować zgodnie z zasadami etycznymi, bez względu na rezultaty, a to wzmacnia naszą osobistą integralność. Stoicyzm przypomina nam, że mądrość polega na zaakceptowaniu własnych ograniczeń i ograniczeniu naszej kontroli nad światem zewnętrznym. Nie zawsze możemy przekonać innych, aby postrzegali sprawy po naszemu i jest to część ludzkiej kondycji. Zamiast nalegać na przekonanie kogoś za wszelką cenę, stoicyzm zachęca nas do poszukiwania konstruktywnych alternatyw. Możemy szukać rozwiązań, które uwzględniają potrzeby i perspektywy wszystkich zaangażowanych stron, nawet jeśli bezpośrednia perswazja nie zadziałała. Kiedy ludzie robią coś, co nie jest zgodne z naszymi życzeniami, może pojawić się szereg sytuacji i emocji. Doświadczenia te różnią się w zależności od charakteru sporu, osobistych oczekiwań i wagi danej kwestii. Najbardziej natychmiastową reakcją jest zwykle frustracja.
Kiedy czyjeś działania są sprzeczne z naszymi oczekiwaniami, może to być niepokojące i frustrujące. Rozczarowanie to kolejna powszechna reakcja emocjonalna. Kiedy ludzie nie robią tego, czego się spodziewaliśmy, zwłaszcza jeśli mieliśmy wysokie oczekiwania, możemy poczuć rozczarowanie. W poważniejszych przypadkach lub gdy w grę wchodzi coś niezwykle ważnego, może pojawić się złość. Złość jest naturalną reakcją emocjonalną, gdy czujemy się lekceważeni lub gdy nasze wartości są kwestionowane. Smutek może pojawić się, gdy różnica zdań dotyczy czegoś osobistego lub znaczącego. Poczucie, że ktoś nie postępuje zgodnie z tym, co uważamy za ważne, może powodować smutek. Częste nieporozumienia między ludźmi mogą prowadzić do konfliktów międzyludzkich. Kiedy ludzie robią coś, czego nie chcemy i zdarza się to wielokrotnie, mogą pojawić się napięcia i kłótnie. Brak porozumienia często może być okazją do komunikacji i negocjacji. Może być szansą na zrozumienie punktu widzenia drugiej osoby i znalezienie rozwiązań uwzględniających potrzeby obu stron. Brak porozumienia może być okazją do nauki i rozwoju osobistego. Może nas skłonić do ponownej oceny naszych własnych oczekiwań, większej elastyczności w stosunku do innych i rozwinięcia umiejętności rozwiązywania konfliktów. Brak porozumienia może nas również nauczyć praktykowania akceptacji i tolerancji. Nauka zaakceptowania faktu, że ludzie nie zawsze będą zachowywać się tak, jak byśmy chcieli, jest ważnym krokiem w radzeniu sobie z różnorodnością i różnicami indywidualnymi. Czasami ważne jest, aby ponownie ocenić własne oczekiwania i zrozumieć, że nie możemy kontrolować działań innych ludzi. Akceptacja braku kontroli nad innymi jest główną zasadą stoicyzmu, filozofii kładącej nacisk na kontrolę nad naszymi własnymi działaniami i postawami. Czasami ważne jest, aby ponownie ocenić własne oczekiwania i zrozumieć, że nie możemy kontrolować działań innych ludzi. Akceptacja braku kontroli nad innymi jest główną zasadą stoicyzmu, filozofii kładącej nacisk na kontrolę nad naszymi własnymi działaniami i postawami. To, co się stanie, gdy ludzie zrobią coś, czego nie chcemy, zależy od sytuacji, towarzyszących temu emocji i wagi danej sprawy. Jest to szansa na samoocenę, komunikację, rozwiązywanie konfliktów i rozwój osobisty. Sposób, w jaki radzimy sobie z nieporozumieniami, może mieć znaczący wpływ na nasze relacje i zdrowie emocjonalne, dlatego ważne jest, aby rozważyć konstruktywne podejście do radzenia sobie z takimi sytuacjami.
Kiedy uda nam się kogoś przekonać, może nastąpić kilka pozytywnych konsekwencji, zgodnych z podstawowymi wartościami i zasadami stoicyzmu. Kiedy odniesiemy sukces w perswazji, możemy doświadczyć poczucia spokoju, zwłaszcza jeśli to, co przekonujemy, jest zgodne z wartościami etycznymi i cnotliwymi. Co więcej, możemy czuć wdzięczność za to, że mieliśmy okazję pozytywnie wpłynąć na czyjeś życie. Skuteczne przekonanie kogoś często wzmacnia relacje i więzi międzyludzkie. Jest to szczególnie prawdziwe, gdy perswazja opiera się na zasadach etycznych i ma na celu dobro obu stron. Stoicyzm ceni znaczenie zdrowych, znaczących relacji. Skuteczna perswazja często wymaga głębokiego zrozumienia potrzeb, punktów widzenia i wartości drugiej osoby. Jest to praktyka empatii, bardzo ceniona w stoicyzmie. Umiejętność postawienia się w sytuacji drugiej osoby to stoicka cnota, która przyczynia się do zdrowych relacji. Stoicyzm zachęca do skutecznej komunikacji, która jest kluczową umiejętnością przekonywania. Kiedy uda nam się kogoś przekonać, często odzwierciedla to naszą zdolność do jasnego i przekonującego wyrażania naszych myśli i pomysłów, prowadząc dialog pełen szacunku. Skuteczna perswazja, jeśli jest oparta na zasadach etycznych i cnót, odzwierciedla zaangażowanie w dążenie do cnoty. Stoicyzm ceni cnotę jako drogę do sensownego i spełnionego życia. Kiedy udaje nam się kogoś przekonać, dzieje się tak często dlatego, że identyfikujemy wspólne interesy lub cele i znajdujemy rozwiązania, które odpowiadają tym interesom. Stoicyzm podkreśla wagę dążenia do dobra wspólnego i unikania niepotrzebnych konfliktów. Skuteczna perswazja może być przejawem samodoskonalenia i rozwoju osobistego. Jest to przykład tego, jak stoicyzm można zastosować w życiu codziennym, aby osiągnąć pozytywne i etyczne rezultaty. Kiedy kogoś przekonujemy, bierzemy odpowiedzialność za nasze działania i wpływ, jaki wywierają one na innych. Stoicyzm przypomina nam o tym, jak ważne jest wzięcie odpowiedzialności za swoje wybory i działania. Kiedy potrafimy przekonać ludzi zgodnie z zasadami stoicyzmu, możemy doświadczyć pogody ducha, wdzięczności, wzmocnionych relacji i większego poczucia osobistego spełnienia. Skuteczna perswazja, oparta na zasadach etycznych, przyczynia się do życia zgodnego ze stoickimi wartościami, takimi jak cnota, panowanie nad sobą i zdrowe relacje.
Aby skutecznie przekonywać, konieczne jest zrozumienie, że działania i wybory ludzi są wynikiem szeregu wpływów i motywacji. Stoicyzm uczy nas patrzeć poza powierzchowne działania i rozumieć ukryte motywacje. Empatia jest podstawową cechą, którą należy przekonać zgodnie ze stoicyzmem. Ważne jest, aby zrozumieć punkt widzenia, wartości i obawy osoby, którą chcesz przekonać. Empatia pomaga nam budować relację pełną zaufania. Zamiast narzucać własne pomysły, warto określić wspólne interesy. Stoicyzm zachęca do dążenia do celów korzystnych dla obu stron, unikając niepotrzebnych konfliktów. Stoicyzm ceni skuteczną i pełną szacunku komunikację. Wyrażając swoje argumenty w sposób jasny i uczciwy, wykazujesz zaletę bezpośredniości, która jest ważna w etycznym przekonywaniu. Stoicyzm podkreśla wagę postępowania zgodnego z cnotą. Jeśli chcesz kogoś przekonać, musisz to zrobić w sposób etyczny i moralnie poprawny, kierując się zasadami sprawiedliwości, mądrości i odwagi. Perswazja często wymaga cierpliwości i samokontroli. Stoicyzm uczy cnoty samokontroli, pozwala zachować spokój i unikać impulsywnych reakcji, nawet w obliczu oporu. Stoicyzm przypomina nam o znaczeniu akceptowania niepewności. Nie zawsze będziemy w stanie przekonać ludzi, a to jest poza naszą kontrolą. Akceptacja braku kontroli to cenna lekcja stoicyzmu. Stoicyzm ceni indywidualną autonomię i wolność. Ważne jest, aby szanować zdolność ludzi do podejmowania własnych decyzji, nawet jeśli staramy się ich przekonać. Perswazja etyczna, zdaniem stoicyzmu, powinna dążyć do dobra wspólnego, w którym podejmowane decyzje są korzystne zarówno dla osoby przekonywanej, jak i dla przekonywającego. Odzwierciedla to dążenie do cnoty i sprawiedliwości. Stoicyzm zachęca do ciągłego uczenia się. Czasami skuteczna perswazja wymaga dostosowania naszego podejścia w oparciu o opinię i doświadczenie. Stoicyzm przypomina nam o znaczeniu ciągłego doskonalenia się. Uczciwość i prawość to podstawowe wartości przekonywania według stoicyzmu. Unikanie manipulacji i utrzymywanie integralności moralnej to główne założenia tej filozofii. Wreszcie stoicyzm uczy nas akceptować wynik, niezależnie od tego, czy jesteśmy w stanie przekonać, czy nie.
Wynik jest poza naszą kontrolą, a akceptacja niepewności jest cnotą stoicką. Przekonywanie zgodnie z zasadami stoicyzmu wymaga głębokiego zrozumienia, empatii, etycznej komunikacji, poszanowania autonomii i dążenia do dobra wspólnego. Takie podejście ceni cnotę, spokój i mądrość, promując zdrowe i etyczne relacje. Stoicyzm oferuje cenny przewodnik po perswazji opartej na zasadach etycznych i cnót. Stoicyzm oferuje podejście do radzenia sobie z brakiem perswazji, które koncentruje się na akceptowaniu niepewności, dążeniu do cnoty, empatii i odporności emocjonalnej. Kiedy nie potrafimy kogoś przekonać, zamiast dać się ponieść frustracji, możemy skorzystać z okazji, aby wzrastać i rozwijać mądrość stoicką, która uczy nas odnajdywania spokoju nawet w obliczu okoliczności, na które nie mamy wpływu. Perswazja to złożony, wieloaspektowy proces polegający na celowym wpływaniu na sposób myślenia, zachowanie lub postawę innej osoby. Jest to podstawowa umiejętność, która odgrywa zasadniczą rolę we wszystkich sferach życia, od perswazji komercyjnej i reklamowej po perswazję interpersonalną i polityczną. Perswazja to działanie mające na celu przekonanie kogoś do przyjęcia określonej idei, punktu widzenia, zachowania lub działania. Obejmuje komunikację i celowy wpływ w celu zmiany lub wzmocnienia przekonań i działań innej osoby. Perswazja często wiąże się z przetwarzaniem informacji. Ludzie przetwarzają informacje przekonujące na różne sposoby, centralnie, głęboko myśląc lub peryferyjnie, używając skrótów myślowych. Etyka jest ważnym czynnikiem w perswazji. Perswazja etyczna obejmuje stosowanie uczciwych taktyk i argumentów, bez manipulacji, oszustwa i przymusu. Perswazja może się znacznie różnić w zależności od kontekstu kulturowego. Normy kulturowe, wartości i przekonania wpływają na sposób odbioru i interpretacji przekonujących komunikatów. W perswazji rolę odgrywają zarówno logika, jak i emocje. Logiczne argumenty mogą przemawiać do umysłu, podczas gdy przesłania emocjonalne mogą poruszyć serce i wpłynąć na decyzję. Perswazja może prowadzić do skutków krótko- lub długoterminowych. Rezultaty mogą być tymczasowe lub długotrwałe, w zależności od siły perswazyjnego przekazu i chęci odbiorcy do przyjęcia nowego przekonania lub zachowania. Perswazja jest stosowana w różnych kontekstach, w tym w reklamie, sprzedaży, polityce, relacjach międzyludzkich, edukacji i zdrowiu publicznym.
Perswazja to skomplikowany proces, który polega na wpływaniu na przekonania i działania ludzi poprzez skuteczną komunikację, biorąc pod uwagę czynniki psychologiczne, etyczne i kulturowe. Zrozumienie, jak działa perswazja, jest przydatne w wielu aspektach życia, od marketingu po podejmowanie decyzji osobistych i politycznych. Jedną z podstawowych zasad stoicyzmu jest pogląd, że nie możemy kontrolować okoliczności zewnętrznych, ale możemy kontrolować nasze reakcje na te okoliczności. Jednakże próby kontrolowania ludzi są niewłaściwym stosowaniem tej zasady i mogą mieć głęboko negatywne konsekwencje. Stoicyzm uczy nas akceptować rzeczy, których nie możemy zmienić i skupiać nasze wysiłki na tym, co jest pod naszą kontrolą. Obejmuje to nasze myśli, działania i emocje. Próba kontrolowania innych ludzi jest sprzeczna z tą podstawową zasadą, ponieważ działania i wybory innych ludzi są poza naszą kontrolą. Próbując manipulować lub silnie wpływać na czyjeś zachowanie, możemy wpaść w pułapkę emocjonalną, wywołując niepokój, frustrację i konflikt. Jednym z najbardziej szkodliwych aspektów prób kontrolowania ludzi jest wpływ, jaki może to mieć na nasze relacje. Stoicyzm podkreśla znaczenie życia w harmonii z innymi i kultywowania zdrowych relacji. Próba narzucania swojej woli innym może prowadzić do konfliktu, urazy i wyobcowania. Tworzy to negatywną dynamikę, która może zaszkodzić zarówno naszemu spokojowi ducha, jak i dobru otaczających nas osób. Co więcej, próby kontrolowania ludzi często odzwierciedlają brak wiary w siebie i naszą zdolność radzenia sobie z niepewnością życia. Stoicy uczą nas rozwijać cnotę odwagi, która obejmuje umiejętność stawiania czoła wyzwaniom i niepewnościom ze spokojem. Kiedy próbujemy kontrolować innych ludzi, unikamy stawiania czoła własnej wrażliwości i niepewności, szukając bezpieczeństwa w kontroli zewnętrznej. Dobre kontrolowanie ludzi, które wnosi wiele do twojego życia, polega na hojnym sposobie, w którym następuje wymiana dobrych pomysłów, gdzie stoik stara się przekazywać dobre myśli swoim bliźnim, aby w niedalekiej przyszłości mógł ulegaj wpływom i podejmuj dobre działania i myśli. Jesteś teraz bohaterem swojego życia, nie pozwól sobie stać się tylko widzem, skomentuj pod tym filmem ludzi, dlaczego jesteś stoikiem i zobacz, kto będzie z tobą wchodzić w interakcję. W tym celu zasubskrybuj kanał, abyś nie tęsknisz za jakąkolwiek mądrością, której będę mógł cię wkrótce nauczyć.
Zostawiłem Cię w komentarzach do tego filmu przewodnika, z którego korzystałem na mojej drodze do zostania stoikiem, podręcznika, który zawiera wszystkie odpowiedzi na Twoje pytania, więc zdecydowanie zostań stoikiem już teraz.